Witam Was serdecznie. Ten odcinek będzie miał formę uzupełnienia do odcinka o cmentarzach ewangelickich na Białołęce, który opublikowałem wiosną dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. W tamtym filmie pokazywałem cztery cmentarze ewangelickie położone na terenie tej warszawskiej dzielnicy. Był to cmentarz w Brzezinach, Augustówku, Szamocinie i na Kępie Tarchomińskiej. Tu jest ulica Konturowa, na której pokazywałem trzeci z tych cmentarzy, czyli cmentarz w Szamocinie. I o cmentarzu tym było wtedy bardzo niewiele informacji. Główna była taka, że nic się na nim już nie znajduje, jest to po prostu działka. Tak więc aż tak bardzo nie zaangażowałem się w jego pokazanie, gdyż po prostu pozostałe trzy cmentarze są dużo ciekawsze. Jednakże jakiś czas temu odezwał się do mnie jeden z widzów, który zwrócił mi uwagę, że po pierwsze błędnie pokazałem lokalizację tego cmentarza, gdyż umieściłem go właśnie przy ulicy Konturowej. Myślałem, że będą to te krzaki. Tak jakoś najbardziej mi to pasowało wtedy. A po drugie zwrócił mi ten widz uwagę, że na cmentarzu tym jednak coś się jeszcze po cmentarzu znajduje. Wskazał mi jego lokalizację, za co jestem bardzo wdzięczny. No i postarałem się odnaleźć go, tak żeby pokazać wam cmentarz ewangelicki w Szamocinie jeszcze raz. Tym razem już dużo dokładniej. I za chwilę zobaczycie, co udało mi się znaleźć. Jesteśmy teraz przy skrzyżowaniu ulic Szamocin i Stary Dwór. Stary Dwór to taka droga gruntowa i aby dostać się do cmentarza, należy właśnie tą drogą pójść i cmentarz to te wysokie drzewa z tyłu za tym budowanym domem. W tym roku w internecie upubliczniono karty cmentarzy sporządzane na przestrzeni ostatnich kilkudziesięciu lat. W dziewięćdziesiątym czwartym roku sporządzono kartę tego cmentarza i przez to, że są one w internecie dostępne, jest mi dużo łatwiej wyszukiwać te miejsca, bo są tam podane naprawdę bardzo dokładne lokalizacje oraz zdjęcia tego, co na tych cmentarzach się znajdowało jeszcze parę lat temu, co w miarę pozwala mi oszacować, czego spodziewać się na miejscu. Jest to duże ułatwienie, zawsze w linkach podaję źródła, taki tutaj będzie link właśnie do karty tego cmentarza, a my idziemy już na teren tej nekropolii.
I to jest, słuchajcie, teren cmentarza. W tle słychać różne narzędzia budowlane, a także radio. Mam nadzieję, że z prawami autorskimi nie będzie problemu, bo leci w nim muzyka. No i pierwsze, co rzuca się w oczy, to że dookoła tego cmentarza wszystkie działki są zabudowywane przez nowe domy. Chociaż tak jak mówiłem w filmie dwa lata temu, został on wpisany do rejestru zabytków, więc może akurat ta działka pod zabudowę nie jest przeznaczona. A chyba wszystko, co po cmentarzu zostało, znajdziemy tutaj. Ten element to podstawa pomnika, wystaje z niego nawet takie zbrojenie. To również podstawa. Ciekawsza płyta znajduje się tu obok. Jest to grób mężczyzny o nazwisku Karol Klat. Tutaj widzimy imię, nazwisko. Zmarł on w roku tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym, co widać tutaj, i miał sześćdziesiąt pięć lat. To znaczy, że urodził się około roku tysiąc siedemset dziewięćdziesiątego pierwszego, czyli mniej więcej w roku uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Ten nagrobek jest w języku polskim. Na górze jest cytat z Pisma Świętego, niestety przez mech nieczytelny, ale tu jest podpisany Psalm Dawida, trzydziesty czwarty, werset dwudziesty. I tu jeszcze wiatr teraz z pomiędzy liści odsłonił długą, drugą tablicę. Na tym fragmencie zachowanym jest zmarłego w dniu, tu brakuje, i tysiąc osiemset siedemdziesiąty czwarty rok. Także jest to również bardzo stara płyta. I jeszcze jedna, tym razem w języku niemieckim, znajduje się tutaj. I to jest tylko jej dolna część. Jest tutaj pochowana osoba, która żyła w latach tysiąc osiemset pięćdziesiąty drugi do tysiąc osiemset sześćdziesiątego siódmego chyba. Czcionka jest dosyć ozdobna, ale wydaje mi się, że te cyfry dobrze odczytałem. Więc generalnie te nagrobki, które zostały, te trzy, są strasznie stare, bo wszystkie pochodzą z dziewiętnastego wieku i to nawet, to nawet bliżej połowy dziewiętnastego wieku. Ciekawe, że nic z późniejszych lat się tu nie zachowało. Może tego cmentarza już w dwudziestym wieku nie używano, chociaż ciężko powiedzieć. Miał on powstać na przełomie osiemnastego i dziewiętnastego wieku, więc dosyć standardowo dla okolicy. Karta cmentarza, do której też przy tej okazji dotarłem, sporządzona w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym, podaje, że na terenie tym było osiem nagrobków z drugiej połowy dziewiętnastego wieku. Tu jeszcze widok na cmentarz. W ogóle cała ta okolica wygląda, jakby z istniejącej tu kiedyś łąki teraz budowano osiedle. Wytyczane też są tutaj nowe drogi, których kiedyś nie było.
Karta cmentarza podaje jeszcze, że już wtedy, czyli w tym roku dziewięćdziesiątym czwartym, ten cmentarz robił raczej za składowisko różnych odpadów budowlano-gospodarczych. Jako główne jego zagrożenie podawano dalszą dewastację tej działki. No tu możecie zobaczyć na przykład dużo leżących śmieci, właśnie o takim gospodarczym charakterze. Niemniej z jakiegoś powodu wiele źródeł usilnie podaje, że tutaj nic się nie znajduje, dlatego też i te dwa lata temu bardzo tego miejsca nie szukałem. Stwierdziłem, że znajdę ciekawsze nagrobki gdzie indziej, ale jednak był to błąd. Dlatego też dodaję teraz ten film. Aha, no i karta cmentarza zwraca też uwagę, że jest tu czternaście klonów, które mogą stanowić jakąś wartość historyczną. Pewnie są to wszystkie te większe drzewa. No i być może faktycznie kiedyś rosły one na terenie tego cmentarza. No cmentarz przez te drzewa widać już z daleka. Jeśli trafiliście na ten film trochę później niż, niż data jego premiery, to pewnie ten obraz, który teraz widzicie, jest już nieaktualny. W ciągu najbliższych pewnie miesięcy, tak jak wszędzie w okolicy, no bo jesteśmy jednak w Warszawie, to w ciągu kilku miesięcy ten obraz, obraz okolicy się całkowicie zmieni. Tu wszędzie będą na pewno stały domy. Tutaj pewnie będzie skrzyżowanie dwóch asfaltowych ulic z chodnikiem. No i to wszystko w tym odcinku. Duże podziękowania dla widza, który zwrócił mi uwagę na to miejsce. Duże podziękowania też dla osób, które zadziałały, aby wpisać ten cmentarz do rejestru. No bo faktycznie okolica tutaj bardzo szybko się zmieni w najbliższym czasie i możliwe, że cmentarz ten był po prostu zagrożony przez to. Może jakoś pośrodku tego osiedla, tak samo jak cmentarz na Kępie Tarchomińskiej z poprzedniego odcinka, zostanie, można doczekać się jakiejś tablicy. No zobaczymy. Dzięki wielkie za oglądanie i zapraszam na kolejne moje filmy.